Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić pyszny bigos. Bardzo szybko, dietetyczny, z takimi dodatkami, które macie na pewno w domu, albo można kupić bardzo tanio. Chodzi o to, żeby to był bigos taki, żeby każdego było stać na niego. Do tego wykorzystamy kapustę białą, kiszoną, dwie paczuszki. Można kupić na placu, na wagę. Ja lubię taką, bo ona mi najbardziej smakuje do bigosu, właśnie taką pakowaną. Wyciągamy ją z opakowania, przy czym pamiętamy, że musimy odcedzić, czyli odcinamy rożek, wyciskamy sok jak najwięcej, z tego względu, że łatwiej będzie nam później pokroić, tak jak to widzicie na desce, pokroiłem w taką kosteczkę, żeby po prostu nie było długich włókien. To są króciutkie, fajnie się je później je. A płyn wykorzystamy w trakcie już gotowania bigosu do tego, żeby zakwasić, ponieważ nie wiemy, jak bardzo kwaśna jest ta kapusta za każdym razem. Gdy kupujemy, może być inaczej, inny smak po prostu, więc nie chcemy po prostu zepsuć sobie bigosu. Także odcedzamy, zostawiamy to na później, wykorzystamy w trakcie gotowania. Następnym składnikiem, który Wam pokażę, to jest mięsko. Jakie mięsko? Wykorzystamy do tego parówki. Kupujemy najtańsze parówki, jakie tylko jesteśmy w stanie kupić w markecie. Z tego względu, że chcemy, żeby ich było dużo, tanio. Ktoś powie, a tanie to niezdrowe. Nie, nie może być niezdrowe, inaczej by sanepid nie dopuścił tego do sprzedaży, tak? Chodzi o to, że one po prostu mają mniej mięsa niż standardowe parówki. Są robione z innych rzeczy, ale to przy bigosie nie przeszkadza, nawet lepiej, bo mają taki charakterystyczny właśnie fajny smaczek. Jedyny minus wszystkich parówek ogólnie to jest to, że jak każda wędlina jest konserwowana azotanami, więc jest ich dużo, jako że mamy tutaj ponad pół kilo tych parówek pokroiłem w kosteczkę i jest tam sporo soli. Nie chcemy, żeby było za dużo soli, ponieważ sól sobie będziemy sami dozować, tak żeby nam smak po prostu podszedł. Żeby się pozbyć tej soli i tych azotanów, tych konserwantów, wrzucamy to teraz tak pokrojone do garka, zalewamy wrzątkiem i gotujemy około 2 minut. Standardowo parówki się tylko parzy. My nie chcemy ich wyparzyć, ponieważ nie robimy dwóch parówek, żeby nasiąkły wodą, tylko chcemy wygotować z nich właśnie zbyt dużą ilość soli, która tam jest, oraz tych konserwantów. Jak to zrobimy, odcedzamy wodę i parówki są gotowe do wrzucenia na patelnię. Kolejnym składnikiem, jaki Wam pokażę, to jest cebula.
Mamy już pokrojoną cebulę. Kroimy ją w piórka, a następnie na pół, tak żeby te kawałeczki były mniej więcej takiej samej długości jak nasza kapusta. Następny składnik to przecier pomidorowy, około 200 gram. To wystarczy na tą ilość kapusty, którą mamy. Następnie zioła. To są suche zioła, czyli liść laurowy, ziele angielskie. One nie zdążą się w tym naszym ekspresowym bigosie zrobić, w związku z tym musimy troszkę oszukać. Także bierzemy wrzątek, do szklanki lejemy około pół i dosypujemy właśnie nasze zioła. Wrzucamy je. Szklankę wstawiamy do mikrofalówki na około 2 minuty. To się nam ładnie gotuje i cały aromat przechodzi do wody. Jeżeli nie mamy mikrofalówki, to możemy to na palniku, oczywiście na kuchence podgrzać przez te 2 minuty, pogotować, tak żeby płyn zmienił kolor na taki lekko zielonkawy i tak intensywnie pachniał. Później to będziemy dodawać do bigosu. Z takich przypraw, które jeszcze stosujemy, podstawa, no to oczywiście pieprz, sól, kminek. Ja używam kminku mielonego, ponieważ nie wszyscy lubią kminek twardy, takie całe ziarna. Poza tym jest bardziej aromatyczny. I jeszcze dodaję 2 łyżeczki czarnuszki zmielonej. Jako że czarnuszka jest bardzo zdrowa, trzeba ją często stosować. Ona prawie że w ogóle nie zmienia smaku tego bigosu przy tej ilości, a walory lecznicze są bardzo dobre. Jeżeli ktoś chciałby coś więcej o czarnuszce się dowiedzieć, to jeden z moich wcześniejszych filmików opowiada właśnie o jej właściwościach. Także ja się zabieram do smażenia cebuli, robienia sosu i zaraz będę Wam objaśniał i pokazywał po kolei, co się dzieje. Na patelnię dajemy troszkę oleju, nie za dużo. Musi być, bo inaczej cebula nam się nie zrobi dobrze, nie zeszkli. Troszeczkę go solimy, żeby się nam nie przypalał. I w tym momencie sypiemy naszą cebulkę na patelnię. I musimy ją porządnie zeszklić, tak? Ona musi się nam usmażyć dobrze. Czym lepiej ten smak cebulki przejdzie do oleju, tym później bigos będzie miał lepszy aromat. Także chwilkę ją dusimy. Możemy ją w tym momencie już troszkę posolić, popieprzyć, tak żeby zaczęła przechodzić już tym aromatem. Cebulkę mamy już pięknie zeszkloną. Teraz będziemy do niej dodawać kolejne składniki. Na początek, żeby całość nam się troszkę lepiej robiła, ponieważ ma być sos, dolejemy wody, przygotowanej wody. Lejemy po brzegu, tak żeby nam nie pryskało. Pamiętajmy, wodę do tłuszczu trzeba lać bardzo delikatnie, ponieważ woda szybko wrze, może pryskać. Także musimy po brzegu lać, żeby ona powolutku się nagrzewała. Stopniowo.
Ona będzie nam parować, więc tutaj jak nawet za dużo się nam naleje, to nic nie szkodzi. W trakcie robienia sosu całość nam odparuje się, także będzie wszystko ok. Teraz zrobimy sobie na środku takie miejsce. Tutaj będziemy dawać wszystkie nasze składniki. Jednym z nich, o którym wcześniej jeszcze nie wspomniałem, to jest kostka rosołowa. Jako że nie robimy na wywarze z mięsa, musimy mieć troszkę smaku, aromatu, tak? Musi być jakiś smak. Także 2,5 kostki wrzucamy. One w zupełności powinny wystarczyć. Nie będziemy na razie solić, ponieważ kostki są, jak wiecie, dosyć mocno słone, więc w momencie, kiedy one nam się rozpuszczą, powinno być ok z solą, ale oczywiście do smaku zawsze można coś jeszcze później przyprawić, a to już na samym końcu. Na razie zostawiamy, żeby one nam się rozpuściły i do tego dolewamy ten nasz wywar, który zrobiliśmy z ziół wcześniej. Ja to zrobiłem, tak jak wspomniałem, w mikrofalówce. No, pięknie, pięknie już pachnie, tak bigosowo już. Ok, to nam się będzie tutaj ładnie teraz wszystko rozpuszczało i mieszało. Widzicie, taki zielony kolor się zrobił tej wody po wlaniu tych ziół. Ok, troszeczkę pomożemy, żeby to się szybciej rozpuściło. Ok, to się nam teraz będzie troszeczkę dusić w tym. Następną rzeczą, którą zrobię, to dodam przecier pomidorowy i zaraz do Was wracam. Przecier pomidorowy dodany. Dodałem od razu wszystkie przyprawy. Zaraz będę je mieszał, tak żeby się nam fajny sos zrobił, żeby on się pogotował i żeby te wszystkie smaki przeszły. Jak widzicie, mamy tutaj mielony kminek, czarnuszkę. Dodałem tutaj pół łyżeczki ostrej papryki, tak żeby troszeczkę smaku dodać. Jest kurkuma i curry, jako że te dwa składniki razem z czarnuszką są niezbędne w zdrowym życiu, tak? One są niezbędne naszego organizmu, zawsze je dodaję do tego typu potraw, gdzie no, ich smak po prostu za bardzo nie wpływa na potrawę, a jednak podnosi jego walory. Wszystko teraz trzeba ładnie wymieszać. Czarnuszki dałem dwie łyżeczki, kminku też dwie, jeżeli będzie trzeba więcej kminku, no to później oczywiście dodam, jak trzeba będzie, to już po skosztowaniu. Tak, na razie to musimy ładnie wszystko wymieszać. Jeżeli mamy za mało wody, to trzeba będzie dolać, jak nam się zbyt gęste to zrobi.
Na chwilę obecną taka papka troszkę powstała. To musi nam się dobrze tutaj poddusić. Możemy to oczywiście przykryć, jak będziemy mieć tutaj marchewkę, bo w tym momencie właśnie dodajemy marchewkę. Jeżeli byśmy chcieli z marchewką, ja tego nie robię z marchewką, także będzie bardziej taki kwaśny, kwaskowaty, taki jak lubię, ale dla dzieci jak najbardziej można dodać marchewkę, on wtedy jest taki łagodny, bardzo dobry. I z marchewką jest go więcej przede wszystkim. Ok, nam wyszedł troszkę gęsty ten sos, będziemy dodawać troszkę wody. Dodam troszkę wody, przykryję, podduszę to około 5-6 minut, żeby to ładnie wszystko przeszło i będę dodawał podgotowaną wcześniej parówkę. Sos się nam ładnie już zagęścił, poddusił, dorzuciłem parówki ugotowane wcześniej. To co wspominałem, one są pozbawione teraz większości soli oraz tych konserwantów. Musimy to teraz ładnie wszystko z tym sosem wymieszać, żeby parówki przeszły teraz smakiem naszego sosu. Robimy to dlatego po kolei, nie wrzucałem wszystkiego na raz do garnka, żeby każdy produkt przeszedł odpowiednio kolejno smakiem. Parówki muszą nabrać najpierw smaku tego sosu, żeby później jak będziemy jeść bigos, one smakowały tym sosem. Jakbyśmy wrzucili kapustę, to smak kapusty od razu zabiłby wszystko tutaj i parówki smakowałyby od razu tylko kapustą. A tak one ładnie najdą nam tym sosem. Parówka lubi chłonąć wodę, więc ona za chwileczkę nam troszkę spęcznieje. Poddusimy to chwileczkę i jak już się poddusi, to wrzucimy pokrojoną wcześniej kapustę i to już będzie prawie finał naszego bigosu. Także na razie ładnie wszystko wymieszane. Zostawiamy, niech nam się jeszcze tak z 5-6 minut poddusi tutaj pod przykryciem i będziemy wrzucać kapustę. Parówki nam się ładnie poddusiły, skosztowałem, mają bardzo fajny smak już, lekko kwaskowaty, bo jest tam przecier. Możemy dorzucać ostatni składnik, czyli naszą kapustę. Wrzucamy ją i będziemy ją ładnie rozmieszać tutaj, tak żeby się bardzo dobrze rozprowadziło. To chwilkę potrwa, bo ona jest tak troszeczkę zbita, ale musimy ją tak tutaj porozdziabdziać. Możemy użyć tego celu widelec, wymieszać porządnie z tym składnikiem. Na razie jest, jak widzicie, troszkę suchawe, ale będziemy dolewać albo wody, albo tego odsączonego soku spod kapusty, pamiętacie? Na samym początku oddzieliliśmy. Więc jeżeli po wymieszaniu porządnie sprawdzimy, że jest mało kwaskowate, to podlewamy właśnie sosem spod kapusty, a jeżeli stwierdzimy, że jest zbyt kwaśne, no to podlewamy troszkę wodą. Chodzi o to, że bigos musi mieć trochę płynu również w sobie, żeby nie był taki twardy. Tak? Także ja tutaj zajmę się tym mieszaniem, skosztuję i zaraz do Was wracam.
Wszystko ładnie wymieszałem, skosztowałem. Jest taki prawie kwaśny, tak? W punkt można by powiedzieć, ale troszkę dodam jeszcze tego soku z kapusty i troszkę dodam wody. Co do smaku, jako że dodam płynów, więc się troszkę rozcieńczy to. Sól jest w tym momencie ok, ale gdy dodam tych płynów, będzie troszkę za mało, więc troszkę posolę, ale nie solą, tylko taką wegetą. To dodatkowo jeszcze doda takiego fajnego aromatu. Także troszeczkę podlewamy z tym sokiem z kapusty, nie za dużo, bo tak jak wspomniałem, jest prawie idealny, kwaśny. I resztę dodam wody i troszkę podsypię wegetą. Skosztuję i zaraz wracam do Was. Dodałem jeszcze dwa razy wegetę. Dodaję się po troszku, z tego względu, żeby nie przesolić. Za każdym razem bardzo dobrze trzeba pomieszać. Nie dodawałem już więcej wody ani innych płynów. Jest wystarczająca gęstość dla mnie. Jeżeli ktoś chce, ktoś może dać więcej, żeby było rzadsze. Uważam, że taka konsystencja jest idealna. I oto w pół godzinki mniej więcej mamy gotowy bigos. Jak ktoś chce, może go troszkę jeszcze dłużej podgotować, ale nie jest konieczny. Skosztowałem, jest bardzo dobry, pyszny wręcz. Uwielbiam jeść bigos z ziemniakami gotowanymi, takimi stłoczonymi. <laughs> Lubię sobie mieszać bigos z tymi ziemniakami, taką mamałygę robię, jak to mówią niektórzy, że po rosyjsku jem. Ale uwielbiam ten smak, jest pyszny. Oczywiście można go sobie jeść osobno z ziemniakami, można zjeść z chlebem, tak jak lubicie. Także zapraszam do robienia tego szybkiego, ekspresowego bigosu. Bardzo łatwy. Jeżeli zrobimy z marchewką, będzie bardziej słodki, dzieci będą lepiej go przyswajać, będą chciały go jeść. Także zapraszam do komentowania, do swoich sugestii, jak wy robicie bigos, albo macie jakieś inne fajne pomysły, piszcie również. Jeżeli Wam spodobał filmik, łapki w górę, subskrybujcie mój kanał również, żeby nie przegapić kolejnych filmików, które staram się jak najczęściej dla Was robić. Na sam koniec chciałem Wam jeszcze pokazać, jak wygląda bigos wymieszany właśnie z ziemniakami. Troszkę się rozjaśnił, no ale jest pyszny. Stłoczone ziemniaki wymieszane z bigosem, smaki mojego dzieciństwa. Jak byłem mały, to pod inną wersją bigosu nie mogłem zjeść, bo go nigdy nie lubiłem. Teraz uwielbiam zarówno czysty bigos, jak i dalej z ziemniakami. Jest petarda, także polecam taką mieszankę zrobić i jeżeli dzieci nie chcą jeść, to albo z marchewką, albo właśnie z ziemniakami dodatkowo jeszcze tak wymieszać. Wtedy na pewno będą zachwycone taką potrawą.